Witajcie kochani. Jak to sobotnie zakupy? Sobota sklepy zamknięte, więc są piątkowe zakupy. Oczywiście multum ludzi. W czwartek też byłam na zakupach, ale już Wam nie nagrywałam, byłam w Stokrotce. I w sumie 120 zł wydałam. A nie wzięłam żadnej wędliny, ani żadnego mięsa. Tak to bywa. Ale dzisiaj byliśmy na zakupach i w Lidlu, i w Rossmannie, nie, w Lidlu, w Hebe, w aptece i po moje buty. Tak, buty sobie też kupiłam. Mam imprezę i trzeba się naszykować. Zgrzewka wody 19. O matka, jaka ona ciężka. Dalej. Dwa takie soczki. To już Wojtek wybierał. Boże, to światło, wiecie co? A może jak ja zapalę, to nie będzie tak migać? Na razie nie miga. Dobra, lecimy dalej. Dwie Coca-Cole. Bardzo sobie tak, wiecie, postawię, żebym nie miała tutaj zaraz na tym stole wszystko, bo mój stół jest malutki. I 4 razy mleko. To żółte było w promocji, ale niestety leżało na dnie palety, więc już nie czekaliśmy, aż pani rozpakuje całą paletę. Oczywiście ludzi było multum i jak wyjeżdżaliśmy teraz, było multum. A tak naprawdę za niedługo mój mąż idzie do pracy, więc muszę się streszczać. Dobra, doniosłam sobie następne siatki, jeszcze tam mi zostały 3. A doniosłam dwie duże. Ale jakby nie zapomnieć, kawę trzeba wypić, więc kawusia z Wami, bo dziś mnie gardło boli. W sensie takim jakimś takie mam dziwne uczucie w gardełku. Pogoda, powiem Wam, taka dziwna. Ale właśnie, nie wiem, czy później nie wyjdę z Wojtkiem. Co? Do Stokrotki po kawałek wędliny. I po co? I do Rossmanna muszę zajść, przynajmniej po jedną rzecz. Ogólnie też mam dużo chemii do kupienia, ale to już w przyszłym tygodniu. Bo i tak jutro ani pojutrze nie będę sprzątać, więc... O, dobra kawa. Musiałam się napić. Dobra, lecimy. Lasagna. Może zrobię w przyszłym tygodniu, już dawno, dawno, dawno nie robiłam.
Kakałko, miga to światło. Puchatek, kakałko, kakao, podobno się nie odmienia, pamiętam. <laughs> Śmietanka 36. Wzięłam tylko dlatego śmietanki, druga jest 30 i dwa mascarpone, bo Wojtek wziął gofry w Lidlu, więc coś trzeba zrobić. Ogólnie mam ochotę na jakieś ciastko, to już tam zostały takie dwa wypierdki ciastkowe z tamtego ostatniego weekendu pieczenia mojego. I zastanawiam się, co byśmy mogli zjeść. Pytam się Wojtka, co upieczemy. Skomentował to, że on nie będzie piekł. W Lidlu były takie kajmaki smakowe. Ja wzięłam słony karmel. Potem zobaczyłam, że to jest słony karmel, więc wróciłam się i podmieniłam na smak orzechowy. Mam dwie takie puszki, ale nie wiem, gdzie jest druga. Fajna cena, bo 7,99. Tak to już kosztuje kajmak 10 zł. Fasola biała. Wiecie, takie totalne spustki. Oczywiście na ostatnich zakupach nie kupiliśmy autko, więc dzisiaj ten Mikołaj to w tym roku będzie biedny, bo non stop jakieś autka nas naciąga, a my się dajemy. Bez, wiecie, dajemy się, naprawdę. Twaróg naturalny. Wczoraj kupiłam dwa stokrotce, dzisiaj trzeci w Lidlu. Myślę, że kurna, ziemniaki miałam kupić. Będę musiała iść po ziemniaki. Co chciałam powiedzieć? Właśnie, że pierogi chciałam zrobić. Nie no, kurna, muszę iść po ziemniaki. <laughs> No, kurka. Wiecie co, kurka. Nie podoba mi się to. Bo będę musiała jej się dźwigać. A nie lubię tych ze sklepu. Nie do końca mi tak. A mam w planach zrobić pierogi i mam w planach zrobić kopytka, ewentualnie pyzy z mięsem, więc coś takiego chciałam porobić, porzucać do zamrażarki, wyczyścić w ogóle do końca zamrażarkę. Już tam niedużo mięsa zostało. Jak siedzi się w domu, to się więcej gotuje, się więcej je. Dobra, kupiłam ten twaróg. Zobaczymy na pewno na coś będzie. Takie soczki. Niestety będzie migać. Ja nie wiem, jak to Was ustawić, żeby to tak dziadostwo nie migało. No, schylić się muszę. Na słobonek wzięliśmy te kotlety z szynką z kurczaka i serem żółtym. Zobaczymy, czy będą dobre.
Będę się tak, wiecie, delikatnie schylać. Mielonka tyrolska, ser gouda, 2 razy salami, może pizzę upiekę chłopakom. Też już dawno nie robiłam. Ja tak, wiecie, delikatnie. A surowy wzięłam, boczek wędzony surowy. Ale to na skwareczki, wiecie, do kopytek, do czego tam jeszcze, do pierogów. Jedna passata pomidorowa. 2 razy parówki berlinki. Ostatnio Wojtek je na kolację, tylko parówki berlinki. One są takie niepodzielne, bo ich jest 5. I ostatnia rzecz to są tutaj frytki. I lecimy dalej. Już takie klimatyczne, świąteczne chusteczki. Cienkie. O właśnie. Te gofry. Ale może zostawię je na jutro. A dzisiaj nie wiem. Mam ochotę na coś słodkiego. Mam ciężkie dni. Siedzę w domu, jeść mi się chce, bo siedzę w domu. Wysprzątałam się, więc już nie mam bardzo dużo roboty. Jedne marmoladki, one są zawsze dobre do kawy. Naprawdę, 2 z hakiem, a są pychota. To coś mój mężulek wziął. Jakaś hot and spice. Pewnie myśli, żeby wziąć się do pracy. Orzeszki ziemne, słone. Śmietana fix i chyba ją też brałam 2 sztuki. Oj kurka. Trochę przypraw. Pieprz czarny w ziarenkach. Co my tu mamy? Pieprz ziołowy. I chyba ziołowego brałam nawet też 2 razy. Mieszanka do mięsa. 2 razy spaghetti. Do mięsa mielonego. Dalej fix. Liść laurowy. Ziele angielskie. Do mięsa jeszcze jedna. I tak jak mówiłam, pieprz ziołowy 2 razy i mięso mielone 2 razy. Ja biorę po 2 razy, ponieważ na dłużej mi starczają te przyprawy i wtedy nie muszę tam na bieżąco coś tam dokupywać. A i słoiczki są pełne i wtedy nie ma problemu. Tak to ujmę. Pomidory krojone. Nie bardzo mam gdzie stawiać. Majonez winiary. Oliwki z papryką.
Seler wiórki. Wiecie co, śmiałam się, bo patrzyłam na rachunek i <laughs> czytam motyl, seler, wiórki. To myślę, matko, jaki ja motyl, seler, wiórki wzięłam. I po chwili skojarzyłam, że motyl to pewnie ta firma, a seler, wiórki to znaczy te w słoiku. Czerwona fasola. Wzięłam coś świątecznego. Wzięłam takie Mikołajki, 10 sztuk. Figurki czekoladowe z czekoladą mleczną, bla, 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 bla. Po 7 zł, 10 sztuk, bo ja chciałabym zrobić kalendarz adwentowy dzieciom i mężowi. I właśnie pomyślałam, że będę takie, no bo nie będę kupować tak nie wiadomo czego. Chociaż tam pewnie coś takiego droższego będzie, bo planuję na przykład kupić skarpetki każdemu, czyli 3 pary. Mąż jeszcze nie wie, że dla niego robię kalendarz. Nie wiem właśnie, czego uświadamiać, bo myślę, że będzie, jak zobaczy, że dla niego też jest, to myślę, że poczuje się taki, że on nie ma dla mnie. I się zastanawiam, jak to ugryźć, czy mu po prostu powiedzieć. Albo po prostu zobaczę, jak będę kupowała na bieżąco, czy wyjdzie mi na 3 kalendarze, czy tylko dla dzieci zrobię. To właśnie będą taką. W jednym będą cukierki, w drugim będą takie figurki, w trzecim, nie wiem, skarpetki, w czwartym może kupię piżamki świąteczne, ale to też czekam jeszcze z tym. Potem co? W jednym będą, a że napiszemy list do Mikołaja, to już tak wiecie, z myślą o Wojtku, bo Krystian tam, no niech napisze, ale powiedzmy, że to będzie, nie wiem, dołożę tam po takim Mikołaju wtedy, tak? <clears throat> Bo dla Krystiana to wiecie, 13 lat to tak bardziej go będzie interesował środek. No i no właśnie na przykład, o, takie picie kupię jakieś, co tam jeszcze? Mam rozpisane. To ozdobę świąteczną, to jakieś tam bombkę taką spersonalizowaną, albo przynajmniej taką, gdzie można jedną tylko kupić, żeby była tylko dla danej osoby. A że jednego dnia mamy wspólne wyjście, bo tylko właśnie nie wiem, czy to wziąć oddzielnie, czy razem wspólnie, no bo też planujemy wyjazd w grudniu, więc może to gdzieś połączyć z tym wyjazdem grudniowym. Przynajmniej chcemy wyjechać w grudniu na jeden dzień. Więc no tak, wiecie, myślę, myślę, kombinuję, zastanawiam się, może jednak coś mi się uda z tego, tylko <laughs> wypadałoby pójść samemu na zakupy, chociaż Wojtek nie zwraca uwagi na takie rzeczy. No ale wiadomo, gdzieś tam, żeby ta jednak niespodzianka była. No i przede wszystkim muszę przemyśleć to, gdzie to spakować, jak to spakować, w co poukładać, żeby tam jednak gdzieś każdy miał to w swoim pokoju. Dobra, tyle chciałam.
Jakieś powiadomienia. Dwa razy kawa, bo była przy zakupie dwóch tańsza. A myślę, że jak wrócę do pracy, to na pewno mi się przyda. A muszę sobie kupić do pracy kubek. Wiecie, że ten kubek, co miałam, ten taki ładny, co kupiłam w Lublinie w outlecie, na dole mi ucho pękło. I nie wiem, czy pękło mi, bo ktoś strzelił, bo to tak jakby mi szkliwo zaczęło odłazić, wiecie. I się zastanawiam, i ja przyniosłam do domu ten kubek i wyrzuciłam, no bo mówię też lipa, jak komuś tak oderwie się to ucho i nagle mi rozwali na pół chałupy herbatę czy cokolwiek, tak? I wywaliłam ten kubek i muszę sobie kupić następny. Chyba postawię na jakąś klasykę, może w Ikei. Dobra, naprawdę nie mam gdzie tego stawić. No. Oj. Tak jak mówiłam, drugi kajmak, kukurydza i tutaj mam dwa razy koncentrat pomidorowy. No i już się nie bardzo mieszczę, więc poczekajcie. Dobra, ostatnia siatka z Lidlu, pozostałe zakupy Wam najwyżej pokażę później. Oj, banany. No i tak powiem Wam, że staram się i tu nic nie wychodzi. Jedne te Monte jak zwykle. Jeden jogurt naturalny. <coughs> Przepraszam. Dwa razy takie jogurty. Cholercia, spadło mi garza. Co to są te truskawkowe? Dwa razy. I śmietana. I dwa waniliowe również wzięłam z tym. I ostatnia rzecz z Lidla, kapusta pekińska. Tak, i w ogóle jeszcze co mieliśmy kupić w Lidlu? Do nalewki spirytus. I się zastanawiam, ile tam mąż mówił. Mówił 54 zł, ale nie wiem, czy za pół litra, czy litr. Powiem wam, że nastawiliśmy <laughs> nalewkę i nie mam spirytusu, a jest tak cholernie drogi. Nie wiem, może później zobaczę właśnie Stokrotce. Byłam wczoraj w Stokrotce i miałam zerknąć, w jakiej cenie jest. Ale myślę, dobra, nie będę patrzyła, bo mówię, i tak go nie wezmę, bo nie będę dźwigać. Więc może ewentualnie później sprawdzę. Ewentualnie spytam się, ile tam miało być do tej nalewki tego spirytusu. No, powiem wam, że cholernie drogie, a jeszcze chciałam tą świąteczną zrobić.
I to najchętniej bym zaraz ją nastawiła, ale jeszcze chyba pomarańczy nie ma w promocji. No właśnie, muszę się zorientować w temacie. Jak nie, to po weekendzie będę myśleć nad tym. Dobra, widzimy się później. Pa! Dzień zakupowy, ciąg dalszy. Poszłam na targ. Pani powiedziała, że odłoży mi, przygotuje mi w sumie ziemniaki i cebulę. I wracając sobie odbiorę jej i wrócę do domu. Ale niestety w Stokrotce była ogromna kolejka za wędliną. A stwierdziłam, że chyba może mi zabraknąć tej wędliny, więc wyszło tak, że musiałam jeszcze pójść od Stokrotki po ziemniaki i dopiero poszłam do Rossmanna, więc niestety trochę się nadźwigałam. Nie za dużo, ale co nieco. Dobra, zaraz, będzie po kolei. Tak. Gąbka do mycia dla mnie. Staram się naciągnąć na picie. Mokry papier to był główny mój cel, bo mówię, zabrakłoby do podcierania pupki. Ale przy okazji zobaczyłam, że jest w promocji moja sól, nasza sól. Eukaliptusowa jest bombowa. Tylko że to jest u nas dosłownie na chwilę. Ale to po prostu moje nozdrza od razu się odtykają. Co powiem, że powinnam wziąć kilka, póki jest promocja. Coś jeszcze miałam. A, przy okazji zobaczyłam, że na promocji jest w końcu pochłaniacz wilgoci. Ja mam ten pojemnik, więc wzięłam tylko dwa zapasy. Spokojnie dwa zapasy nam starczają na całą zimę. I te okna nie są takie mokre. Tak. I jako że idzie Vlogmas, kalendarz adwentowy, więc za całe 18 zł wzięłam sobie herbatki. Herbatki. Myślę, że to będzie spoko sprawa. Codziennie jedna herbatka, będzie mi miło z herbatkami. Tutaj jest wypisana świąteczna podróż, kolekcja cejlońskich herbat świątecznej podróży po magicznej Sri Lance. Tak. Oczywiście są tu rozpisane, że to jest taka herbatka i taka, i siaka, i owaka. No i nawet jest sposób przygotowania herbaty zielonej. <laughs> Dobra, więc to się potem jakoś tam otwiera i ona wtedy tam po kolei się tam. Gdzieś to widziałam instrukcję. O właśnie, o tutaj. Więc okej, będę miała herbatki. Planuję jeszcze co kupić. Zdabkę świąteczną oczywiście. Już widziałam, w pracy są, więc to tylko kwestia, kiedy będziemy mogły otworzyć, bo nam jak przychodzą zdabki do Lotto, ja myślę, że w każdej kolekturze tak jest, że pan przyjeżdża, przywozi zdabki Zawsze trafia tak, że ja jestem na zmianie, więc zawsze ja się podpisuję. I zawsze tam rozpisane są na przykład zdrapki, kiedy którą mamy otworzyć i wczytać w system. I widziałam właśnie, że od 20 któregoś mamy zdrapkę tą kalendarz adwentowy, zadyszkę, więc na pewno zainwestuję i kupię. W Stokrotce dałam się namówić na 3 lody. 3 lody, bo trzeci miał być dla kolegi, ale kolegi już nie ma, więc zostało mi 2, bo jeden oczywiście Wojciech zjadł po drodze. Wzięłam kurczaka gotowanego, schab pieczony i dałam się namówić na fileta, bo jest po 15,99 i dałam się namówić na łopatkę, ponieważ była po, ale to jest 18,99. Ciekawe jak na rachunku. Coś mi się kręci po klatce, czy mi się wydaje. Rachunek musiałabym sprawdzać w telefonie, więc wam teraz powiem. A na targu, tak jak powiedziałam, wzięłam cebulę i 3 kilo ziemniaków, bo ja jutro planuję zrobić pierogi. <clears throat> Taki jest mój cel. No to mamy te kotlety z Lidla, te z pomarańczową metką, a potem zrobię pierogi. Rano, wiecie, nastawi się ziemniaki i po południu myślę, że siądę do pierogów sobie na spokojnie porobię. Dobra, na razie to składam. Jeszcze Wam pamiętam, że mam pokazać Wam moje buty i moją i zakupy z Hebe. Dobra, i ostatnie już zakupy, jakie ten. W Hebe było na promocji. Też nie wiem, czy promocja 20 zł to jest promocja, no ale dobra. Moje chłopaki to używają, więc wzięłam. Przy okazji było drugi chyba za 60% taniej, więc dwie Rexony dla mnie. I poszłam też, bo kończy mi się tonik i pianka do mycia. I miałam wziąć tonik ten, co mam teraz, z Bandi i dodać do tego żel do mycia twarzy. Ale jednak stwierdziłam, że drugi produkt 80% taniej, Resibo. Więc wzięłam sobie piankę do czyszczenia twarzy, tak? To zobaczcie, jak ten, widzicie, ile brakuje do pełności. Nie wiem, czy to tak, w sumie nie zwróciłam uwagi, teraz tak się spojrzałam. 5 dyszek i do tego tonik. I tonik wyszedł mi 8 zł, więc myślę, że nie, 49 i 8 zł, tak, bo zapłaciłam 57, bo jeszcze sprawdzałam, czy się wszystko zgadza. Ok.
O, ładnie pachnie. Więc teraz mam takie szklana butelka, więc muszę uważać, żeby nie zbić. Z tym może być problem. No i jak powiedziałam, że idę na tą imprezę, poza tym, że dobrałam sobie wkładki, podpiętki, podpiętki już nie płaciłam, to wzięłam sobie buty z firmy AGA. Kosztowały wcześniej 279. Pani podpiętek mi już nie liczyła, a za buty zapłaciłam 260 zł. To są naprawdę, ja się śmieję, że takie babcinowe. Mąż tylko patrzy, mówię, nie martw się, są wygodne. Nie wyglądają, ale są wygodne. Bo u mnie zawsze ten problem, że buty wyglądają, a są kompletnie niewygodne, więc teraz postawiłam na klasykę. Nic nadzwyczajnego, nic niewymyślnego, zwykłe czarne buty. Wygodne. Bo to jest linia komfort, więc tak jak widać, takie lekko babcinowe. Agi Soft System. Tak wyglądają. Na takim małym obcasiku, ale są wygodne. I są mięciutkie. Tu mają taką tą podusię na tą część stopy. Tu jest mięciutko. Zwłaszcza przy moich ostrogach to jest wskazane, żeby pięta była mięciutka. Rozmiar 37. Kiedyś nosiłam buty 40. Potem 39, potem 38, a w tym momencie 37. Więc takie. Ja wiem, że może Was nie zachwyca, ale one ładnie wyglądają na stopie. Mogę Wam to powiedzieć, że ładnie wyglądają na stopie, zgrabnie wyglądają, bo ten nosek jest taki zgrabny, wiecie, ja też nie mogę takich spiczy, bo mnie tutaj po prostu cisną. A ten zgrabnie wygląda, ładnie wygląda, na stopie ładnie wygląda. Zgrabnie i ładnie. Podeszwa też taka, wiecie, myślę, że spoko do tańczenia. Na sobotę będę w nich śmigać. I tak jak mówiłam, moim planem jest dobrać czarną sukienkę. Zobaczymy, czy będzie czarna, czy ewentualnie to coś, co znajdę u siebie w domu. A wiecie, że my tyle lat kupujemy tam buty. My, czyli moja siostra, do tego, bo to siostry koleżanka, do tego co? Moja mama, ja i zawsze jakoś tam, zawsze tam się uda, ja mam tyle par od nich butów, co rusz coś tam. Ten ostatnio też jak szliśmy na komunię, też sobie wzięłam takie wygodne, tylko akurat wężową skórkę, ale myślę do Do tego etapu, w sensie, że to jest listopad, ja chcę się ubrać na czarno, to nie będą mi te jasne niestety pasowały. A taka klasyka myślę, że jak najbardziej. Ale po prostu ja mam multum butów i co rusz jakąś tam torebkę kupię. Z ubrań też mi się zdarza, bo mają drugi sklep z ubraniami, więc zawsze ten jakiś rabacik jest. Chociaż nie powiem, piękna sukienka tam jest za 330 zł, ale pytam się męża, czy ładna. Mówi, że ta pierwsza, a mówię, a o tej drugiej mówię, bo ta druga była ładniejsza. To tylko jego komentarz był za duży dekolt. No cóż, za duży dekolt, więc chyba jako impreza bez chłopa to chyba mnie nie puści w takim dekolcie. No ale 330 jednak chyba nie będę aż tak inwestowała w tą imprezę. Zainwestowałam w buty, a kieckę postaram się znaleźć na VINTED i najlepiej, żebym to znalazła już w ten weekend. Mam nadzieję, że podobały Wam się takie zakupy. No trochę się tego nazbierało, chemii też w sumie więcej nie kupiłam, bo teraz będąc z Wojtkiem na zakupach już mówię, nie ma sensu mojego dźwigania. A z Wami się, kochani, żegnam i do zobaczenia na następnym filmie. Pa!